No.
Okej, a więc jesteśmy i oto jest bonus, odpalaj.
No.
Mam nadzieję, że odpali. No odpalaj. No i? I?
<laughs> Nie wypał.
I co ty chciałeś zrobić? No, powiedz. Dalej, bo tutaj czekają. Jebnie. Czekaj. Brawo. Brawo. <laughs> Zero pesów.
Ale lag.
<laughs>
O kurde.
Chyba te 500 za dużo było.
<laughs> Nie mogę ruszać myszką.
Ja mogę.
Jeszcze.
Czekaj, wyjdę z serwera. <laughs> Niech na tobie wszystko się skupi.
Jeszcze się nie skończyło.
Wiem.
Big lag. Jeszcze. A będzie krater. O, mam jej pod nogami właśnie.
Czy to jest ta mapka?
Dobra, może ja wyjdę z serwa, co?
No możesz.
A ty już nie wybucha ci TNT?
Nie.
O Boże, kurde. Nie na tego serwa wszedłem. Tylko ja tak.
Jest mała dziurka. Mała dziureczka.
Mała? No czekaj.
Tak mało.
Gdzieś spadłem.
Malutka. Malutka. To jest malutka dziurka. Tak.
Ale głupio mam się, że to na ziemi jest.
No, mnie też. Znaczy nie, właśnie to nie.
To wiesz co mam z pomysłu? Wpisujmy spawn.
No i co?
Nie działa mi spawn.
Ups.
Dobra. To kliknij dwa razy spację.
Mam giema.
Aha, wypadłem poza świat. Okej.
Ja się zabiłem.
Wynik ty. <laughs> Jaki fajny wynik ty.
O, no. Tre. Tutaj jest teleport na spawn, TP na spawn.
Gdzie?
Fajnie, że spadam ponownie w dół. Fajnie, fajnie.
<laughs> Gdzie masz teleport na spawn?
Gdzie ty jesteś? Bo ja mam checkpointa.
Czekaj, muszę się zabić.
I dalej, bo znowu będzie, że będzie ten.
Gdzieś ty jest? No.
Ty nubie. Nie ma. Weź TP. End Games. Fuck. Dobra, wpisuj. No wpisuj, kuźwa.
No wpisuję.
No to wpisuj, wele.
No. No, dobra. No to walnij tutaj. <coughs> Przepraszam was, ale coś mnie bierze chyba choroba. Ale to cieszcie się, będzie więcej filmów.
Tak, na łeb. Ha.
No dawaj.
Chodź tu. Ej, nie mam giema. Chodź, chodź, bo mi się materiał skończy zaraz. Taśma mi się skończy.
Gdzieś ty jest?
No chodź.
Gdzieś ty jest?
Na dole.
Gdzie?
Tutaj. <laughs> Za tobą, kurwa.
A. Na drzewku?
Nie. Ja pierdolę.
Gdzieś ty jest? Chodź tu. Gdzieś ty jest?
Kuźwa, jak ci... No.
A tu jesteś, o dobra.
<laughs> Co za debil.
<laughs> To jesteś debil. No.
Czekaj, bo mi się w 5. Moje pośladki będziecie widzieć. Ach.
Brrr.
<laughs> Beafore, chodź tutaj.
Widzicie szkieleta. Ja nie mam pośladków. Ej, ja nie mam pośladków.
<laughs>
<laughs>
Wiesz, że byłeś moją twarzą w mojej tylnej części ciała. <laughs>
No to...
No to do zobaczenia w następnym materiale z Beafore. No nie bij mnie.
<laughs>
Cześć.
No cześć.
Nie gwałć mnie po nagraniu.
<laughs> Nie, dzięki. Uciekam stąd.